Siemanko, siemanko, witamy. Piątek, piąteczek, upalne lato jest, już ponad 30 stopni na pewno. Masakra jakaś. Wczoraj było cicho, spokojnie, to nie nagrywałem. Byłem też zajęty i też dostaliśmy całkiem spore zamówienie, więc dzisiaj trzeba wszystko iść i realizować. Wszystko jest prawie przygotowane, tylko trzeba upiec i tyle. No a znowu dzisiaj wcześniej praktycznie skończymy, ale spoko. Cóż, życie. Wracamy. Rzeczywistość jest szara, bura, ale cóż, tak to już jest. O, bądź ostatnio się tak zastanawiałem, ostatnio, wczoraj się tak zastanawiałem. Kurde, jaka tu tak po podróży jak się wróciło i tak sobie jadę tym samochodem i sobie patrzę i tak sobie myślę, czy ja teraz mam do końca życia tak jeździć tym samochodem, tą samą drogą, mijać te same sklepy, mijać tych ludzi i samochody. Kurde, nie chce mi się tak. <laughs> Aż już do końca tak? Przez najbliższe, nie wiem, 10 lat? Nudne to na maksa w ogóle. Nie mam pojęcia, czy chce mi się to robić. Jednak jak zażyłem trochę ten podróży, to mi sobie przypomniałem, jak to jest w życiu podróżnika, jak się fajnie żyje po prostu. Cały czas jakieś miejsca, cały czas coś się widzi, cały czas coś się je, ludzi się poznaje, czy coś się dzieje w tym życiu. A takie prowadzenie biznesu to tak, no niby spoko, twoje masz, robisz na siebie. W przyszłości pewnie się to rozwinie czy coś, tylko nie wiem, taka monotonia mnie ogarnia, nostalgia mnie napadła, cały czas tylko ta sama droga i wracasz i mijasz te sklepy, już na pamięć pamiętasz to wszystko, z zamkniętymi oczami mógłbyś tam trafić. I wchodzisz do tego sklepu i odpalasz te piekarniki i od nowa i wrzucasz ten piec i wyciągasz i ktoś przychodzi, kupuje i ktoś w ogóle nie przychodzi i robisz ciasto i kolejne ciasto i wyrzucasz i próbujesz. Czy to ma jakiś sens w ogóle? Nie mam pojęcia w ogóle. No cóż. Dobra. My lecimy do sklepu, mamy co robić. Zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo. Dobra, jesteśmy na miejscu, mamy odrobaczanie lokalu teraz. W ogóle zapomniałem, że dzisiaj przyjechali nam wszystko spryskiwać od robaków, wymieniać różne te pułapki, srapki i inne gadżety.
Także musimy poczekać z pół godziny, zanim będziemy mogli używać naszego sklepu. No nic. O, sąsiadka nie nauczyła się. Wciąż nam parkuje, widzicie, o, tu linia parkingu. Ona dalej jedzie, tam kurwa już dwa samochody mu takie małe można zaparkować na tym jednym parkingu, jak ona tak parkuje. O, i tak to wygląda. Fuh, zaleciało mi do nosa. No i taki dzień nam się zaczął, niby zaczął się super wspaniale, ale na razie się toczy beznadziejnie. My się pokłóciliśmy i się w ogóle pokłóciliśmy o taką pierdołę. Znaczy dla mnie to nie była pierdoła, bo Lucy zaczęła w ogóle jakoś dziwnie się zachowywać, wiesz co, troszkę arogancko do mnie, a wszystko chodziło o to, że byliśmy nie, tam nie wiem, 5 minut spóźnieni czy coś, bo powinniśmy być na 10:30, a byliśmy tam chyba o 10:35. Wielka afera, wiesz, całą drogę mi marudzi, zrzędzi, że spóźnieni jesteśmy. Kurde. Jakby ona była osoba punktualna, ona nigdy nie jest punktualna, w ogóle nigdy nie jest na czas, zawsze coś jest nie tak, a nagle ona musi być punktualnie, jeszcze musi być punktualnie do człowieka, który miał być w środę i zapomniał o nas i przyjeżdża w piątek. No chłopie, no to jaki w ogóle stres, jakie nerwy, po co ma? Przecież to koleś nawalił, miał być w środę, sobie zapomniał i nagle przyjeżdża w piątek, w ogóle nie ma stresu, przyjedziemy, będzie dobrze. Nie, musi być i w ogóle. I zaczęła mnie się chamsko do mnie odzywać i dziwnie mnie traktować, więc się trochę pokłóciliśmy i teraz mamy taką atmosferę w ogóle, wiecie. Nie gadamy ze sobą teraz, no. No taką kurde pierdołę w ogóle. Będzie mi tu mówić coś o punktualności osoba, która nigdy nie jest punktualna. No bo halo, w ogóle o co chodzi? Nie rozumiem tego, no. Co mam zrobić, no w ogóle. Upiokę sobie chleby, porobię te wszystkie rzeczy, to się trochę uspokoję, wypocę się przy tych piecach jak na saunie, to ciśnienie mi zejdzie, ale masakra w ogóle, nie rozumiem, po co w ogóle mam się spieszyć do gościa, który w ogóle zapomniał o nas, w ogóle jeszcze się denerwować i jakąś dziwną atmosferę, no, bez sensu. Dobra, muszę robić chleby, zamówienie mam. Dobra, sytuacja się trochę uspokoiła, trochę luźniej już między nami. Ale teraz wam pokażę ogródek. Kurde, już powoli odczuwa się zapach kwiatów. Całkiem sporo ich już rozkwita. Już niedługo naprawdę będzie ich sporo, jeszcze z tydzień. I będzie naprawdę ślicznie.
No jeszcze, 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 ale już można pomału poczuć zapach. A tutaj wam pokażę, co nam już rozkwita. O, zobaczcie to. Elegancko. I tutaj mamy parę krzaków, tu będzie całkiem dużo tych kwiatów. Jest parę tych krzaczków takich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Około 10. Także jak one rozkwitną i takie duże będą, to ten ogród naprawdę nabierze uroku niesamowitego. A z drugiej strony nie chcą się kwiatki przyjąć za bardzo, ale wydaje mi się, że po prostu robaki tam są. Muszę jakieś spryskać od jakichś insektów. Po prostu zjadają te kwiatki, korzenie tam. Żywią się nimi. Tak naprawdę. No nic na to nie poradzę. Nie jestem w stanie wszystkiego ogarniać, jak mogę. No dobra. A ja się biorę, będę robił dzisiaj ciasto smerfuś. Mam niebieską galaretkę, mam jagody, znaczy borówki, także robię sobie smerfusia, coś takiego egzotycznego. A, nie pokazałem wam, bo wczoraj zrobiłem taką piankę cappuccino z musem truskawkowym. Tak to się przedstawia. Pychotka. Na maksa pyszny, dla mnie bardzo smakuje. O, dobra. Cisza, spokój jak na razie, no ale już to wszystko i tak na zamówienie. Także wszystko poodkładane. Tu jeszcze parę na dzisiaj do sprzedania, ale ma dzisiaj z wizytą przyjechać nie, jakaś Polka, nie wiem jaka, nigdy jej nie poznałem, dzwoniła tylko. Zobaczymy, przyjedzie z jakimiś dwoma koleżankami. To pewnie się zabiorą te chlebki, co tam leżą, jak jeszcze będą. Bo jest około drugiej, zaraz ludzie zaczną przychodzić. A ja co, biorę się za smerfusia i muszę zaraz przygotowywać chleb na jutro. I dzionek leci, już prawie zleciał, po piątej już jest. Ja się biorę za wyrabianie chlepusi. Trochę później mi to zeszło. Sklep pusty. Puste półki, nie ma ciasta, nie ma nic. Muszę na nowo robić dwa ciasta na jutro, żeby były. No ale cóż. Wanna say something? How you feel?
I'm very exhausted now.
Bardzo jest wymęczona teraz. Tak, nie. <laughs> No, też jesteśmy super zmęczeni. Tak naprawdę nie mieliśmy czasu dzisiaj zjeść. Jest godzina piąta, nie jedzone nic. Śniadanie tylko było zjedzone. Tak do tej pory nic. Sklep jest w trakcie zamknięcia. No zamknięty, nie mamy nawet co sprzedawać.
Muszę, doszły mi ciasto właśnie, żeby na szybko wyrobić na jutro. Zmęczenie i co tu gadać. No człowiek zmęczony, niedojedzony. Już się znowu kochamy, już nam przeszło złość z dzisiejszego poranka. Ale i tak no, poziom adrenaliny i dopaminy jest bardzo niski, także nie ma co tu opowiadać. Brakuje energii i werby do tego. Mi zostało jeszcze z godzina roboty, zanim uformuję te chlebki, popakuję, potem pomyję stoły, to wszystko. No ale i tak, wcześnie skończone, po 6, już przed 7 będę w domu. Dobra, tyle to na dzisiaj, króciutko i na temat. Do juterka. Elo.